Tajemniczy wypadek Karen Silkwood. Karen była chemikiem w ośrodku nuklearnym Kerr-McGee w Oklahomie. Otwarcie wyrażała obawy dotyczące bezpieczeństwa oraz odkryła skażenie plutonem na swoim ciele. Czy ktoś chciał ją uciszyć? Zginęła w tajemniczym wypadku samochodowym, w niewyjaśnionych i podejrzanych okolicznościach. Spekuluje się, że Silkwood została celowo staranowana, by informacje nie przedostały się dalej. Ślady poślizgu samochodu wskazywały, że próbowała odzyskać kontrolę po zepchnięciu z drogi. Jednak w oficjalnym raporcie jest napisane, że zasnęła za kierownicą. Koroner stwierdził, że w chwili śmierci w jej organizmie znajdowało się 0,35 mg metakwalonu, czyli prawie dwukrotnie więcej niż dawka wywołująca senność. Do wypadku doszło również w momencie, gdy jechała na spotkanie z dziennikarzem z New York Times, a o dziwo po zdarzeniu wszystkie jej dokumenty znikły. Jej rodzina pozwała Kerr-McGee za skażenie plutonem, a firma zawarła pozasądową ugodę na kwotę 1,38 miliona dolarów, nie przyznając się do odpowiedzialności. Jeśli jeszcze nie subskrybujesz, to zachęcam.